Są w życiu takie chwile, w których czujesz, że wydarzyło się w tobie coś ogromnego, ale nie masz słów, żeby komukolwiek to opisać. Jakby Bóg dotknął twojego serca, zostawił tam coś wielkiego, a ty stoisz z tym sam, próbując udawać, że wszystko jest normalnie. I kiedy próbujesz to wypowiedzieć na głos, inni patrzą, jakbyś mówił w obcym języku. Jeśli znasz to uczucie, to posłuchaj bardzo uważnie, bo dokładnie tak mogła czuć się Maryja. Bardzo młoda dziewczyna, której Bóg powierzył coś, co przekracza wszelkie ludzkie zdolności pojmowania, a jednak musiała iść dalej, żyć dalej, ufać dalej, z tajemnicą, której nikt nie mógł potwierdzić, zrozumieć ani unieść razem z nią. Wyobraź sobie Nazaret, mała miejscowość, miejsce, o którym nikt by nigdy nie napisał w gazetach. Zwyczajny poranek. Maryja wykonuje codzienne czynności. Nikt nie spodziewa się, że za chwilę otworzy się niebo. A potem to się dzieje. Anioł. Nie metafora, nie wizja po modlitwie. Prawdziwy Boży wysłannik. Jego słowa wstrząsają nie tylko jej życiem, ale historią całego świata. Mówi: porodzisz Syna Najwyższego. Co dzieje się w sercu nastoletniej dziewczyny, która słyszy taką wiadomość? To już nie jest zwykła wiara. To już nie jest tylko zaufanie. To jest wejście w coś, czego nikt przed nią nie przeżył i nikt po niej nie przeżyje w taki sposób. I teraz zwróć uwagę. Bóg dał jej objawienie, ale innym nie. Nikt nie widział anioła. Nikt nie słyszał słów. Nikt nie znał tajemnicy. Ona została sama z czymś, co mogło zniszczyć jej reputację, jej relacje, jej plany, jej przyszłość. Każdy miał prawo jej nie wierzyć. W Ewangelii według świętego Łukasza, rozdziale 1, wersecie 38, Maryja odpowiada: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. To jedno zdanie brzmi jak piękna modlitwa. Ale kiedy spojrzysz głębiej, widzisz za nim cały ciężar, który musiała unieść. Ona nie tylko nosiła Jezusa fizycznie, ona nosiła w sobie niezrozumienie, o jakim mało kto mówi. Nosiła pytania bez odpowiedzi. Nosiła spojrzenia ludzi, którzy szeptali między sobą. Nosiła lęk. Czy Józef mi uwierzy? Nosiła samotność decyzji, którą podjęła w sekundę, a która zmieniła jej całe życie. A mimo to uwierzyła bardziej Bogu niż opiniom ludzi. To jest właśnie tajemnica, którą Maryja dźwigała długimi miesiącami. Tajemnica, z którą chodziła od domu do studni, od poranka do nocy, nosząc w sobie prawdę, którą mógł widzieć jedynie Bóg.
Może dziś jesteś w takim momencie, w którym nosisz w sercu coś niewidocznego, a jednocześnie ciężkiego. Bóg coś ci pokazał, dał ci pragnienie, albo włożył cię w sytuację, którą trudno udźwignąć. I choć próbujesz to komuś opowiedzieć, oni odpowiadają: przesadzasz, wymyślasz, to nic takiego. A ty czujesz, że jednak to coś w tobie jest realne. Może jesteś jak Maryja, która niosła w sobie życie, a ludzie widzieli tylko ryzyko. Może jesteś w miejscu, gdzie Bóg zaczął w tobie proces, którego inni jeszcze nie widzą. I dlatego zaczynasz wątpić, bo skoro nikt tego nie potwierdza, nikt nie rozumie, nikt nie widzi, to może to wcale nie Bóg? Chcę ci powiedzieć bardzo wyraźnie. Boże działanie w twoim życiu nie potrzebuje potwierdzenia ludzi. Pomyśl, ile razy byłeś niezrozumiany. Ile razy ktoś pomylił twoje serce z twoją słabością. Ile razy to, co miało być cudem, inni odczytywali jako problem. Ile razy czułeś, że jesteś sam w sytuacji, którą Bóg zaplanował dla ciebie. I teraz pomyśl. Może jesteś dokładnie tam, gdzie był ktoś, kogo Bóg przygotowywał do czegoś większego. Pomódlmy się razem. Panie Jezu, czasami naprawdę czuję się jak Maryja. Niosę w sobie rzeczy, których nie jestem w stanie komuś wytłumaczyć. Proszę Cię, daj mi siłę nie przejmować się tym, że inni nie widzą tego, co Ty widzisz we mnie. Daj mi pokój, kiedy jestem niezrozumiany. Daj mi odwagę ufać Twoim słowom bardziej niż opiniom ludzi i naucz mnie wierzyć, że to, co zaczynasz we mnie, dopełnisz w swoim czasie. Amen. Maryja była niezrozumiana na długo, zanim świat zobaczył cud. I może ty też jesteś w tej fazie, w fazie ukrytego początku, w fazie, w której niebo już pracuje, ale ziemia jeszcze nic nie widzi. Nie myśl, że jesteś pomyłką. Nie myśl, że przesadzasz. Nie myśl, że coś poszło nie tak. To, co Bóg włożył w twoje serce, już żyje, nawet jeśli inni tego nie dostrzegają. Jeśli to słowo dotknęło dziś twojego serca, napisz w komentarzu Amen. Dziękuję, że byłeś dziś tutaj. Niech Bóg prowadzi cię przez każdy krok. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.